Dzień dobry wszystkim w piąteczek i zgodnie z umową nie odpuszczam i bierzemy się za obornik, zrobimy porządek i będzie z głowy po prostu, ale się rozpadało, wam powiem. Aż jestem w szoku, że tyle deszczu spadło i bardzo dobrze, bardzo dobrze przyda się ta woda. Na polach na pewno jeszcze mokro nie będzie, ale troszeczkę bilans wodny chociaż podratuje na start tym roślinom. Więc cóż, rozstawiam się z przyczepą, trochę ta koparka będzie mi przeszkadzać, ale damy radę, nie ma tragedii. I powoli bierzemy się za oborniczek, także zapraszam na dzisiejszą dniówkę i zaraz będzie relacja z dalszego przebiegu dnia i z postępu prac, co się uda dzisiaj zrobić. Na pierwszy ogień oczywiście koleżanki tutaj z Betlejem czekają na zrywanie parkietu, więc działamy. W czasie deszczu rolnicy się nie nudzą, oj nie. Można takie prace porządkowe wykonywać. Aczkolwiek i tak przyjemniej byłoby, gdyby padało, znaczy nie padało, teoretycznie, a praktycznie mając świadomość tej suszy, to człowiek się cieszy jak popierdzielony z tego deszczu. Wreszcie coś troszeczkę tej wody przybędzie. Jeszcze mam gniazdo do obsadzenia wtyczkę, to znaczy wtyczkę w przyczepie, bo po akcji kukurydza niestety została uszkodzona i do tej pory się zbieram i wpinałem to gniazdo, te bolce pojedynczo. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę, czy nie, bo plan jest ambitny, aby wywieźć z Betlejemki i jeszcze ze wszystkich budek, także chyba sobie dzisiaj tą wtyczkę odpuszczę. Powiem wam, że z tą przyczepą jest świetna okazja, żeby sprawdzić, jak Valtra spisuje sobie, Valtra na sterydach, jak sobie spisuje się w transporcie. No i teraz rozpędzimy ją od zera do VMAXa. Już ja pierwsze wnioski mam, ale czekam na wasze. Nic nie będę mówił, tylko obserwujcie. Dodam tylko, że to jest z pełną przyczepą obornika jazda.
No i już 5 dych łapiemy. <laughs> Szkoda, że nie widzicie, ale ten uśmiech mówi wszystko. Jest, kurde, moc. Zobaczcie, na VMAXie 66%, gdzie zawsze było 100% obciążenia silnika, a teraz jest 60-70%. Ach, chyba najlepiej zainwestowane pieniądze w ostatnim czasie. I to jest pryzmowanie obornika. Cofnąć na gromadkę i wysypać kolejną warstwę. No ale takie cuda można tylko zrobić, jeżeli się uprzednio wysypywało rozrzutniczkiem. Wykorzystanie placu na maksa. I można zawijać. Powiem wam, że momentami tu się troszeczkę grząsko zaczyna robić. Na wierzchu rozmarzło i ten deszcz w to napadał. Do tego trzeba doliczyć fakt, że pod spodem nie puściło i ta woda nie ma gdzie wsiąkać i na wierzchu się troszeczkę marze, ale nie ma tragedii. Pierwszy kurs za mną, teraz mogę lecieć, bo kolejny, ciekawe ile dzisiaj będzie, 3, to myślę, że powinienem zrobić. 11:30 już Betlejemka zrobiona, także dobry czas. Pościelone. Teraz bierzemy się za budki, ale muszę jeszcze przestawić przyczepę. No to wiadomo, drugiej pełnej nie było z Betlejemki, tylko tu pół. To jeszcze tu troszkę z budek powłazi. No i później reszta. Zobaczymy też, ile dzień dzisiaj pozwoli, bo jeszcze trzeba wóz jałówką namieszać. A żeby to zrobić, to trzeba się na kiszonki odkryć. Ajajaj, zakręcony dzionek. Żeby to tak można było tylko jednemu się poświęcić i nie rozdrabniać na inne rzeczy, to by było całkiem cacy. Gdzieś powietrze z hamulców ucieka, no ale życie. <laughs> Nic nadzwyczajnego. Zaraz trzeba będzie się brać tutaj za porządek, wszystko powypierniczać stąd, teren wyrównać.
Także nudy nie będzie u mnie. Jeszcze nie napompowało? Jeszcze. Chwilkę trzeba poczekać. No, tak jak mówiłem, widać siano kiszonka do odkrycia. A, i jeszcze słomy trzeba będzie zrzucić, bo ostatnią belkę wziąłem teraz do Betlejemki. I są braki. Dobra, hamulce już puściły. I jedziemy po następną misję. Ja już jestem po przerwie obiadowej. Idę sobie kontynuować dzisiejsze prace. Jeszcze zanim poszliśmy z tatą na obiad, to tutaj od tych większych cielaków w budkach obornik wyrzuciliśmy. Akurat zmieściło się to na drugą przyczepę, no ale reszta budek zostanie na inny czas, bo dzisiaj tego nie zdążymy z racji tego, że mówiłem, że jest sporo jeszcze zajęć pobocznych. Tam nie ma dużo roboty, tak wiecie, tam maksymalnie pół godziny cały zabieg by zajął. Zobaczę, może obrządek szybciej pójdzie, to po obrządku wyrzucę. Żonę poproszę, to mi pomoże te cielaki poprzepędzać. I bym wybrał obornik z trzech ostatnich budek, bo tam w trzech to jeszcze jest mało, więc tak to, ale zaraz muszę wywieźć ten obornik, odkryć tam kiszonkę i baliki pozwalać i dopiero będzie można zająć się mieszaniem paszowozu. Więc dzisiaj tylko dwie przyczepy i trzeba ją odczepić. Na razie wożenia więcej nie planuję. Może już następne wywożenie to już będzie szło rozrzutnikiem. Zobaczymy. Czas pokaże. A póki co zbieram się z kolejnym kursem. O, tutaj wam pokażę bananowe życie rolnika. <laughs> Hodowcy. Jak to dobrze, że tylko trochę tej ściółki mam już teraz, a większość stoi bezściołowo. Bym się zajebał z tym gównem. Przybywa, przybywa tu tego towaru. No ale też jest pole 5 hektarów, to wiecie to. A, miałem wam pokazać tą gorczycę wczoraj. Tu dzisiaj tak przy okazji na innej działce. Zobacz ta, zobacz ta. Co to jest? Tu ziarko na ziarku siedzi. Aż grzechem to teraz przyorywać. To wszystko jest pełniutkie kiście, te stronki. Zobaczcie.
Coś by do zbiornika uleciało. No ale dobra, pójdzie pod pług. No i właśnie mieszamy sobie paszowozik, ale zobaczcie, jak cielaczki zajadają się alpejskim siankiem. Alpejskim siankiem z nadburzańskich łąk. A tymczasem ładuję niealpejską kukurydzę i niealpejskie kiszonki. No już nie płaczcie tak, nie płaczcie. Przyjdzie taki moment w życiu, że to niebo zobaczycie. Nie płaczcie. No i mamy to wreszcie koniec dnia. Wszystko, co udało się zrealizować, jest domknięte. W sumie tutaj jeszcze z paru budek można byłoby obornik wybrać, no ale czas nie guma. No i też myślałem, że może zdążę, takie miałem płonne nadzieje, przepompować gnojowicę. Nie chce mi się już szczerze tego dzisiaj robić. Jutro to sobie zrobię. Nie muszę wszystkiego nawozu jutro na oziminy rozsiać, przecież nic mnie nie goni, spokojnie. Mamy czas dopiero, dzisiaj jest 28 lutego. Nie ma co tutaj panikować. Najważniejsza informacja dnia, przyszły mi te gadżety do GoPro, czyli ładowareczka i czytnik kart SD, więc już nie będę miał problemów, mam nadzieję, z tą kamerą. I ogólnie z drona będzie mi łatwiej przerzucać pliki, więc coś tam dalej będziemy w najbliższych dniach trochę więcej latać. Dzisiaj niestety pogoda była taka, jaka była. No i też czasu nie było za bardzo, żeby tym dronikiem polatać, a myślę, że byłoby co dzisiaj troszeczkę też ujęć fajniejszych porobić, bo tych prac było. No co do Valtry, to sami widzieliście, że uśmiech na twarzy to jest niesamowity, to jest inny traktor teraz się zrobił i naprawdę jeżeli ktoś się zastanawia nad taką optymalizacją mocy, mówiąc profesjonalnie, no to szczerze osobiście polecam, więc jak najbardziej na tak. Firmę też mogę osobiście polecić, bo fajne podejście do klienta, w porządku do dogadania, co tu więcej chcieć. Generalnie jutro mam 7 krów do inseminacji ustawione. No, przepompować rano te szambeło, bo dzisiaj już nie chce mi się z tym ciągać naprawdę po nocy, powiem szczerze. No i jak z tym się ogarnę, to wyjadę z nawozami, no trzeba dzień święty święcić, jutro 1 marca, azotowej, popularnie zwany dzień. Przypada na sobotę, a że dzień święty święcić, jeszcze do tego ostatki, także jak najbardziej trzeba taki termin uczcić. I zacznę od jęczmieni, bo to mam najbliżej. Tutaj będę próbował kalibrować sobie rozsiewacz. Jeżeli pójdzie więcej, nie ma problemu.
Wcale nie będę się martwił. Jeżeli pójdzie mniej, no to trudno, to trzeba będzie zwiększyć. Także tutaj będzie zabawa na początek. No właśnie. I tak ogólnie dzisiaj dzień szybciutko zleciał, nie wiadomo kiedy. No jeszcze tutaj z tym mieszaniem paszowozu 3 belki siana były do zwalenia ze stropu, bo jedna dla cieląt, co widzieliście, jak tam sobie szumrają. I dwie do wozu, żeby była na dzisiaj i na niedzielę, żeby w niedzielę już nie włazić. No i 3 beleczki słomy, ale to już w niedzielę też trzeba będzie stoczyć parę. No niestety. Tak to jest, jak takie ma się żelazne zapasy w trudno dostępnych miejscach, czyli na stropach. No tam troszeczkę problemowe jest przechowywanie. Jeszcze taka informacja, bo to na live puszczałem, ale i teraz powiem, jeżeli ktoś by miał tu w okolicy słomy do sprzedania, tam powiedzmy w promieniu 30 km około, w belkach, to bym był zainteresowany. Najlepiej spod dachu. Cena do ustalenia, dajcie jakiś kontakt, jak ktoś ma taki towar na zbyciu, to ja chętnie przygarnę, bo już mi tak dużo tych beleczek nie zostało, na jakiś miesiąc może maks. A teraz prace polowe się zaczynają, więc nie zawsze będzie czas tego stropu staczywać, więc dobrze było, jakby były jakieś tam pod ręką uszykowane. Taki właśnie mam zamysł. No i druga kwestia, jak się już moje skończą i zacznę kupować, no to wtedy będzie bardzo bolało, bo wszystko na raz trzeba będzie kupować, a tak sobie część kupię teraz, część można powiedzieć na początku lata i jakoś tam dociepię. Jeżeli jęczmień ozimy przezimował, to będę miał wcześniej słomy i też mi się tutaj z tym uda prześlizgnąć, tak? Bo to już na koniec czerwca będzie słoma z jęczmienia. No, aby czerwiec, to jeszcze zostało marzec, kwiecień, maj, czerwiec, 4 miesiące do ogarnięcia. Na miesiąc mam, czyli no plus minus stówka bel do kupienia. <laughs> A ceny są, powiem wam, wystrzeliły w kosmos. Myślałem, że będą tańsze, że już tą psychologiczną barierę 100 zł za balota już nic nie przekroczy, ale dzisiaj jednak się zdziwiłem, jak weryfikowałem rynek. No tutaj wiem, że kolega Łukasz ma coś na zbyciu i chętnie, chętnie, chętnie by mi podwiózł, ale w międzyczasie jakby coś gdzieś tutaj na miejscu było, to też bym łapnął. Wszystko jest do ustalenia. To zależy od dostępności i od ceny, bo jak ktoś będzie cenił więcej niż gotowe na plac z dowozem, no to niestety, ale będę musiał odmówić. Także to by było na tyle. Widzimy się jutro, zobaczymy, co jutro uda się zrobić z tych planów, co się zrealizuje, a co nie. No bo wiecie, czas, czas i czas. To jest to nas ogranicza. A jednak przy tym stadzie już troszeczkę codzienną obsługę trzeba troszeczkę poświęcić, zwłaszcza co drugi dzień, tak jak dzisiaj, że miałem mieszanie wozu jałówką. Niby poszło sprawnie, fajnie, szybko, ale no jednak czas zabiera. Także to by było na tyle. Do zobaczenia w jutrzejszym filmie.